O, tutaj bawią się moi przyjaciele, a ja powoli podejdę, podejdę i wezmę jego. Ja złapałem go!
Ej, co jest?
Ej, ej, ej!
<laughs> Złapałem Majkiego, złapałem,
Ej!
Zostaw
Majslow, puszczaj!
jest mój.
Majkiego!
Nie wypuszczę go! Złapałem go!
Majki się z nami bawił!
Zostaw go!
Ta, Majki, jesteś mój! <laughs>
Puszczaj, no co ty robisz? Jaki ty jesteś silny, co to ma być?
Ej, zostaw go!
Wow.
Patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to!
Co ty robisz?
Yy, I teraz, o, masz Majki, pum!
O, o. Puszczaj! Aaaa!
<laughs> Poleciał na dół kręgle.
Ej, co ty mu robisz?
Ej, teraz ty, teraz ty, chodź tutaj, pum, jestem Niko.
Co, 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 ja? Ej, zostaw, zostaw, puść mnie!
Rzucam na kręgle, pum, poleciał.
Puuu, a!
<laughs>
Ale tak się nie gra w kręgle, trzeba wziąć taką kulę i wtedy się trafia.
Ała, ej, co jest kulą? Ała, dostałem z kuli. O nie, teraz, teraz ty dostaniesz.
O, o, lepiej uciekaj, Lumi!
Chodź tutaj, niech ja wezmę. A masz z kuli. Pum. Nie, nie celnąłem.
Wow, ej!
<laughs> Co jest was? To... Ej, oni dostali. <laughs> Czekaj, wezmę jeszcze raz.
Wow.
Biegnę szybko po kulę, okej, wezmę ją. I teraz...
Ej, uważajcie!
Zostaw tą kulkę, zostaw ją, zostaw ją!
A masz z kuli! Pum! <laughs> Dostał!
Au!
Au!
<laughs> Ale poleciałem!
Ale dostał. Ej, co to za... Co to za karma Whiskas? To jest dla kotów.
Plakotka!
A masz!
Denerwowaliście mnie wszyscy, a macie!
Co jest?
Ej!
<laughs> Co to jest? Ej, zaraz, zaraz.
Piaskownicą!
Czemu ja mogę wziąć piaskownicę?
Taki silny, jak ty to podniosłeś?
Jak ty to dźwigasz?
A masz! Pum! <laughs>
Wow, ale wyleciała!
Ale odleciałam!
A masz piaskownicy, Niko!
Ej, co? Ej!
Ej, patrzcie, tutaj jest koszykówka, można grać normalnie piłką, spójrzcie na to.
W tej grze możemy się rzucać na różne sposoby i możemy się wyrzucać na przykład do wulkanu albo poza mapę.
Podnoszę.
I będzie śmiesznie. Zostawcie łapeczkę w górę dla tego słodkiego kotka. Oj, coraz to jest kot czy pies? Yy, kliknijcie łapeczkę dla niego. A masz tego kota, lubi. A masz.
O, jaki słodziak!
Pu. Ej, zaraz, zaraz, ej, co jest? Ej, ja się ubrałem, ej, zaraz. Czemu ten kot ma...
Co jest? Co jest?
Ej, czemu ten kot na mnie wszedł w ogóle? LOL. Jestem jakimś kotem.
Bo teraz ta karma jest dla ciebie, smacznego!
Miau. Ła.
Ta, jedz
Ej, zaraz, zaraz.
Tak jest.
sobie tą karmę.
Ej, teraz ta karma jest dla mnie? Serio?
Proszę, na zdrówko, smacznego!
<laughs>
O nie, dobra. Zaraz się wkurzyłem. Czekaj, śmieje się ze mnie, śmieje się ze mnie. Chodź tutaj, ja cię zaraz wezmę.
Ej, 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 rzucił nią, rzucił nią!
Au!
A masz teraz ziemią, chodź tutaj, niech ja cię zaprowadzę.
Zostaw mnie!
Zostaw Lumi!
Wkurzyłaś kotka, teraz cię wrzucę do wulkanu.
Ale co? Zostaw ją! Nie, nie,
Dobra, dobra.
Oddawaj
nie, nie,
Ała!
ją!
zostaw ją!
A, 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 a nie, sam siebie wrzuciłem. Ała.
Eee.
O nie! Co ty zrobiłeś, SmileSlow?
Haha, chodźcie tu, chodźcie do was zapię, zaraz was zapię.
To nie, trzeba wyjść stąd szybko,
Kto kogo zapie?
Uciekam!
wychodzę.
Uciekają, uciekają, uciekają. Ej, patrz, mam jakiegoś chłopaka. O, siema, cześć.
O, <laughs> podniosłeś go.
Czekaj, mam pomysł.
Ej, co ty mu robisz?
Wrzucę go tutaj do środka, do wody. Pum!
Ej, co?
I teraz kliknę zamknij.
Wow! Ej, a co to?
O, o!
Ej, nie, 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 zostaw mnie!
I o, masz!
O, o.
Ej!
O.
Ej, patrz, zamyka się. Basen się zamyka. Hi, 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 hi. Basen będzie zamknięty.
O, i już nie wyjdą.
Nie wyjdą z tego. A teraz ja cię zapię i gdzie wyrzucić lubi?
Znowu ja, Zostaw mnie!
Gdzie wyrzucić Lumi? Może do tego domku?
Ej, dogonię cię, Niko! Chodź tutaj!
Pum!
Nie, nie, nie dogonisz mnie!
Wrzuciłem ją do środka. <laughs> Ale tu ciemno w tym domie i tutaj będziesz w tym domku cały czas.
Nie, nie będę tutaj. Chodź tutaj, chodź tutaj, zrobię cię.
Co? Co?
Chodź tutaj,
Ej, zaraz,
Łapać
zrobię.
a!
Smajslowa szybko!
O nie! O nie! O nie!
Łapcie go!
O nie! Zapała mnie! O, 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 gdzie ty my idziemy?
Tej zjeżdżalni!
Teraz ty gdzieś polecisz na dół.
O nie!
O tak. <laughs>
Lumi, zostaw mnie! O, o! A!
I proszę.
Jest!
A!
Haha! Żyję, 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 żyję! Hi, hi, hi. O nie, znowu! Au!
Wow!
Wyrzuciła mnie z mapy! O nie, tak być nie może.
Rzuciła go.
Teraz się wkurzyłem. Gdzie jesteś? Gdzie ona jest?
Ej, patrzcie na to, mam samochód! Niu, niu.
Gdzie oni są? Dobra, już idę po was, już idę zaraz po was. Gdzie wy jesteście? A tutaj widzę, chodź tu. Samochodem ucieka! O ty, mam!
Ju, ju.
Ja ciebie złapię! Chodź tutaj!
<laughs> Jest, zapałem, jest, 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 jest.
O nie, no Lumi, uważaj!
Dobra, dobra, idę ją wyrzucić. Idę teraz trasę ją wyrzucić. Gdzie by ją wyrzucić? Hmm.
Ej, zostaw Lumi!
Tutaj do kolców ją wrzucę.
O nie rób tego, bo ja cię zaraz łapię!
A! O nie, Patty!
O, tak, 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 tak jest, Patty, brawo!
A! Ała! O nie! Wrzuciła mnie do kolców! O ty, zaraz siadam do auta i teraz was dogonię. Czekaj, czekaj.
Ej, patrzcie,
A?
Co?
co ja mam, co ja mam!
Ej, Smasu ma auto,
Pum!
O
uważajcie!
Wow, ej!
nie!
<laughs> Co ty masz za dynamit?
Rzucam was, a macie!
Wziąłem go.
E, e, oj, wybuch!
Wow, ej!
<laughs> Ała!
Nie!
Ała! Nie wszedłem sam w kolce!
<laughs> Padł
No nie wytrz...
Wow!
sam!
Nie, nie wytrzymam. Czekaj, czekaj, chodź tu, chodź tu. <laughs> Zabiję cię.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jest, mam go!
O, Niko!
Ej, złapał mnie, pomocy, przyjaciele!
<laughs> Za głowę go trzymam.
Już jadę ci pomóc!
Pomocy!
Uważaj, Niko, pomogę ci! O nie!
Wyrzuciłem.
Poślizgnąłem się!
<laughs> Wyrzuciłem.
Opuść mnie! No nie!
Wyrzuciłem ich wszystkich. Ja! Wyrzuciłem ich wszystkich. Ha, ha, ha.
Szybko, szybko!
Teraz na niego!
Ha, ha, ha.
Smile slow! O nie! O, poślizgnąłem się! O nie!
Dobra.
Ej! Co to za rzut jest?
A, nie!
Aaa!
Zaraz was rzucę, chodź tu, Niko. Oj, ciągnie.
Wow, ej! Co to miał być?
Dawaj go!
Ha!
Teraz Smajslowa łapcie!
Szybko, spróbuję go złapać! O nie, nie mogłem go
Ej, jaki
Pachołka go!
Jest!
on jest szybki!
O nie, o nie, złapał mnie!
Mam go! Złapiłem jej!
Ała! Ała!
Tak!
Ale dostałem. O nie, tak być nie może. Ja ich zaraz dorwę, wrzucę go.
Udało się!
Hmm, może go wrzucę tam na wiatraki. Ej, tam są takie wiatraki. Chodź tu. Patty, teraz mnie wkurzasz.
Masz toalety, puść mnie!
Mam cię.
O nie, on ma Patty! Szybko!
Weźcie
Dobra, Pat.
Szybko, gońcie go, gońcie go!
go! O!
Oj, co jest?
Uwolniłam się! Teraz go biorę!
Ej, jak ona się...
Chodź tutaj, chodź tu!
Dobrze, uciekajcie!
O nie, o nie, o nie, o nie!
Jest, mam go!
Tak, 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 bierz go, bierz go, bierz go!
Szybko, szybko, szybko!
Gdzie go by tu dać? Może...
Jest, uciekłem, uciekłem jej, uciekłem jej.
O nie!
Hi, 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 hi.
E, co? On uciekł jak?
<laughs>
Ej, wziął mnie!
Dobra, mam, mam.
O nie!
Mam go, mam go, mam go.
Wziął mnie!
Niko!
Pół! Jest to się...
O!
Wow, ej, Niko!
Wow!
Leciał!
Prosto do dziury!
Ale poleciał. Wow, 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 wow. Jest! O nie, o nie, o nie. Szybko, szybko, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Szybko, szybko, szybko!
No nie!
Jak to się aktywuje?
Jest, złapałem go, złapałem go!
Ałała!
<laughs> Dobra, ej, czekaj, jak, jak to aktywować w ogóle? Ej, czekaj, o nie, o nie, trzyma mnie. Ała, o, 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 o.
O, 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 o! I tu jest taka super kałuża!
Oła! Ej, padłem w jakiejś kałuży zatrutej. O nie, tak by się może, ale się wkurzyłem. Dobra, idę, co by tu wziąć? Ej, może to wezmę i ze znaku ją uderzę. Lumi, chodź tutaj, o. No masz, a kto to za dziewczyna jest tutaj, weszła jakaś?
Majsla!
O, zapałem jakąś dziewczynę inną. Ha, to jest fanka Patty. Ej, czemu ja ją trzymam na głowie?
Puszczaj ją, to moja fanka, a masz pachołka!
<laughs>
O nie, nie trafiłam! Chodź tu!
No jest, zapałem Patty teraz.
A!
Wkurzyła się Patty.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, zaraz cię uwolnię!
Wyrzucę cię! Pół!
Nie!
<laughs> Poleciała na dół. <laughs>
Czy ktoś zamawiał podwózkę? Smajslow! Oj! Co to było?
Odskoczyłem ci w ostatnim momencie i padłeś na dół.
No nie!
Ale to było dobre, ty.
Dawajcie wszyscy na niego, nie może tak być!
O, o.
Dawajcie go!
<laughs> Wyrzuciłem. <laughs>
Nie mogę go dogonić!
Chodź tutaj!
Ej, nie mnie!
Jest, a, a nie, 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 nie!
Mam cię! O, masz!
Tak jest!
Wyrzuciła mnie. Eee, teraz wkurzyłaś mnie. Teraz ja cię wezmę zaraz. Czekaj, gdzie my tu was sadzić może?
Au!
<laughs> Patrz, paluś osób w ogóle.
<laughs> Ała, ten słupek, kto go tu postawił?
O, jest, zapałem.
No nie!
Dobra, <laughs> jest, mam ją, mam ją, mam ją.
E, puść Lumi, puść Lumi!
Puu, poleciała tam, dostała. <laughs> Jest to.
Dawaj go! Ej, złapał mnie!
Uważaj, Niko! Ej!
Aaaa!
Poleciał na dół. O nie, o nie, a!
Padłeś tam!
Zabieram cię tu!
Gdzie ona mnie zabiera? O nie.
Dawaj, Patty, dawaj, Patty, dobrze!
Jest! <laughs> Sam spadła, sama spadła X D.
No nie! Ale nic mi się nie stało!
Wow, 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 ej, prawie żyłem. Ona chciała mnie wyrzucić i sama spadła.
<laughs>
Dobra, idziemy teraz tutaj, ja was wyrzucę, teraz mnie wkurzyliście. Biorę piłkę i jak, jak wam tutaj dam z piłki, czekaj, rzucam piłkę, uwaga, nie, to są kręgle. O, ma kręgli, pół dostała!
To jest!
Wow!
Ole dostała!
<laughs> Teraz kto kogo złapał?
Dobra, jest, uwolniłem się.
Co tu się dzieje?
Wow! O, tu się dzieje.
Macie jeszcze ode mnie!
Teraz szybko do góry, do góry, do góry, do góry, ucieka, ucieka, ucieka. O, co tutaj jest? Jakaś meta u góry jest. Dobra, dobra.
Wow!
Wow, co my tutaj mamy? Bo, wyrzuciłem ją! <laughs>
Ej, nie mnie, nie mnie! Puść, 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 puść! O, o!
O, ej, co to było?
Ej, Patty, co ty robisz?
Wygrałam!
Mam piłkę, patrz, a jak odbijam. Bą, bą. Próbuję ją rzucić do góry, uwaga, hops, hops, hops i rzucam. O, o, nie, dlaczego nie poleciała?
Ło, e, nie trafiłeś.
Nie, nie poleciała, dobra, zobaczymy teraz. Ej, rzucę Lumi do kosza.
Rzuć Lumi!
<laughs> Czekaj, ej, no weźcie, zostawcie, spróbuję rzucić do kosza, uwaga. No nie, nie dałem radę.
O, o słupek!
Co to tyle karmy tu jest dla kota w ogóle?
Ej!
No uwaga, rzucam, rzucam i... Nie, nie trafiłem! Dobra, Patty, teraz tobą trafię może.
O nie! Zostaw mnie!
A nie, też nie trafiłem, dobra, może tą karmą. <laughs> Puh, nie.
To nie może być takie trudne, no.
Dobra, chodź, Majki, wezmę cię.
Ej! <laughs> Puszczaj!
<laughs> Jak ja cię trzymam, patrz.
Puszczaj!
Ej, widziałeś, jak ja trzymam? O nie, kto mnie nawala?
Ej, wypadliście we dwójkę!
Zostawcie mnie, no. A, ona mnie wzięła. Ej, ra, pomóżcie mi, pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Ej, jakaś dziewczyna go wzięła, oddawaj Smajslowa!
Dobrze!
O nie.
Ej, ty, oddawaj Smajslowa!
Jest, jest, jest. Ej, mogę ciebie o lawę trochę?
Dobrze, ją trzeba wrzucić.
Patrz.
Ej, zostaw mnie!
Wow, ej, teraz palimy się na lawą. Ej, co jest? Moja ręka stała się normalnie jak węglowo. Ej, co się stało z moją
Wow.
Ej, ja też mam taką.
ręką?
Ho, ho.
Widzicie? Jak tutaj weszedłem, czekaj, wejdę
Ta.
No ale ekstra!
tutaj lekko. U. Patrz, patrz, patrz! I się pali! Yo!
Ja też mam teraz węglową rękę!
Ej, co jest?
Ej, patrz, patrz, patrz! A, wrzuciłem cię do środka. <laughs> Ej, zaraz!
No.
Ej, jak ja wyglądam? Co jest grane? Dobra, chodź tu.
Ej, puść mnie!
Mam teraz
Jesteśmy
Puść mnie, proszę cię,
Niko.
osmoleni.
Gdzie by wrzucić Niko?
proszę cię, puść mnie!
Gdzie by wrzucić Niko? Może... Hmm, może tutaj gdzieś. Ej, zaraz, zaraz, co to za kula jest? Pum!
O.
O nie, nie poleciał tą kulę! Ej, zapałem się o tą kulę! Wow, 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 pum!
Co?
Jestem, patrzcie na to, gdzie ja teraz jestem. Dobra, może to przejdę.
Ej, ale mega.
Czekaj, może to przejdę jakoś naokoło, czy nie da rady tego przejść? Może to jakoś przeskoczę.
Dawaj, Lumi.
Ups!
Ja też tam idę!
O nie, nie wiem jak to przejść. <laughs> Chciałem zrobić trzysta sześćdziesiąt, nie spadłem. Ej, tam to w drugą stronę można rzucić się. O, tu jest taka kładka, ale musimy uważać, żeby tylko tutaj nie spaść. O, cześć Lubi! Jest mamio.
Nie, SmileSlow, zostaw mnie!
Haha, trzymam. Ej, ja...
Puszczaj mnie na dół, słyszałeś?
Ej, widzisz jak ja cię trzymam w ogóle jedną ręką. Co, co tam, co tam słychać, co tam słychać ciekawego?
No wypuść mnie, mam tego dosyć, Patty!
<laughs> Dobra, czekaj, czekaj.
Ja wiem, ja wiem, lubię, bo to jest taki labirynt, trzeba go tutaj wyrzucić.
Ej, tutaj może ją. <gasps> Tu może ją do grobu. Tylko czekaj, jakiego? Tutaj może?
Robisz SmileSlow!
Bum!
No dawaj ją!
Nie, ej, to nie...
Chodź teraz, ja cię tu wezmę, patrzcie, tu jest labirynt, ja, ja go tu wyrzucę, on już nigdy nie wróci.
Ej, zostaw mnie! Zostaw mnie! O nie, serio?
Tak, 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 dobrze robisz!
Ej, chcecie rurkę?
Ała, ała, noga moja się połamała. Ała!
Mam rurkę, Niko, chcesz?
<laughs> Co za rur...
To łap.
Daj rurkę!
Co to za rurka? Ej, teraz
To, o!
Ej, SmileSlow mnie złapał!
<laughs> zapałem. Czekaj, wrzucę go do labiryntu, już wiem jak. No, czekaj, czekaj, wejdę sobie tutaj do góry.
Ej,
Czekaj.
Puść mnie, SmileSlow!
zgubiłam ich! Gdzie wy jesteście?
O nie, w labiryncie się zgubiliśmy! A masz, dobra, wyrzuciłem.
Ej, jak tu wyjść?
Ała!
<laughs> O nie, problem teraz jak wyjść.
Mam cię! Chodź tutaj! Chodź tutaj!
Uuu, jak tu wyjść z tego?
Pomogę wam.
No nie, teraz nie wiem jak.
O, macie.
Dobra, tędy, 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 bo tędy można wyjść.
Ała!
Nie, no nie, ślepa uliczka, jak stąd wyjść? Tutaj też ślepa uliczka.
Halo! Gdzie
O, ja zapałem, na
SmileSlow, chodź tutaj!
jesteście?
głowę mam.
Zostaw mnie!
Na głowę mam Patty na głowie. Dobra, ej, zjeżdżalnia. Wow, co to jest za zjeżdżalnia? Patty, zjedziemy razem?
Nie, ja nie chcę tam do góry!
Jedziemy razem.
Ej, zawody.
Puszczaj mnie!
Jaka gigantyczna zjeżdżalnia!
Ej, patrz na to, zjeżdżaj, Patty!
Ej, zawody się zaraz zaczną.
Poleciała.
Ej, ej, puść mnie, puść mnie, SmileSlow, puść, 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 puść!
<laughs> Niko, chcesz zjechać?
Nie!
Chcesz zjechać na dół?
Majki, a ty chcesz zjechać?
Ej, nie, proszę, nie, ja nie chcę, o!
Nie chcę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ej, nie, proszę, nie, SmileSlow, ja nie chcę zjeżdżać!
<laughs> Jaką ma twarz.
Nie trzymaj mnie za włosy.
Bum, poleciał!
Nie, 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 nie!
Zjedziecie razem!
Ja!
Au.
Lubi, teraz może ty chcesz.
Nie, no co ty? Myślałam, że jesteśmy razem w drużynie!
<laughs> Lecisz na dół! Bum! Teraz ja lecę.
Wow.
O, a ja nie. Wo, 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 wo. O, ja nie poleciałem. Hihi, dobra, let's go.
A chcesz polecieć, to chodź tutaj! Chodź tutaj, zaraz polecisz.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No chodź tutaj!
Jest, mam! <laughs>
Dobrze! Czekaj, ja ci pomogę!
Pum, poleciała!
Patrz tutaj, ja cię zaraz wyko... Chodź tu!
<laughs> Jest, mam cię, mam cię, patrz jak się trzymam! <laughs> Jak ja ją trzymam w ogóle.
Puść mnie!
Ej, to są śmieszne pozy trzymania. Pum, poleciała.
No nie!
Ej, kto mnie walnął? Ktoś mnie wal...
Haha, walnąłem go rurką!
Ej, to Niko mnie walnął rurką. No nie, ej, co za śmieszna gierka to jest. Dobra, idziemy teraz na wiatraki. Tam jeszcze nie byliśmy, tam są takie wielkie wiatraki, może da radę je uruchomić.
Wow, ej, to jest świetny pomysł, spróbujmy.
Chodźcie. O, tu jest jakiś domek, ale on jest pusty. Ej, zaraz, co tu jest za toaleta? I burger tu jest. <gasps> Burger. Patrzcie, o nie, ej, zostaw mnie. Ej, tutaj jest burger.
Ja chcę burgera, nie ciebie!
O fuj, ktoś ugryzł burgera i zostawił. Patrzcie, ktoś tutaj burgera.
Ej, patrz, ja zjadłam i urosłam!
Eee. O fuj, patrzcie, ktoś ugryzł burgera. Ech. Dobra, ej, zaraz, zaraz, czekaj, bo możemy go zjeść i urosnąć?
Patrz, jaka jestem duża, jak cię trzymam jedną ręką!
Ej, ty jesteś... Poczekaj, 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 poczekaj.
<laughs>
Ej, co ty mi robisz? Możemy tu zjeść i urosnąć nawet.
Chcecie pizzy?
Ej, to jest dobre. Czekaj, możemy sobie tutaj wejść i patrz, możemy sobie zjeść burgera i stajemy się więksi, widzicie to?
Ej, ale ja jestem większa teraz!
Wow.
Ja tak samo, dobra, okej, no to biegniemy, biegniemy.
Ale super!
Olejem burgerów!
O, tu
Tak, możemy...
Ej!
jest jeszcze jeden burger, biorę go!
Dobra, to nie można zjeść, ale wejdźmy do góry, może coś tutaj będzie. A ty gdzie masz jedzenie? Ja cię zaraz tutaj wezmę.
Puszczaj mnie!
Dawaj, gdzie masz jedzenie?
No, jestem teraz silna też!
Gdzie masz jedzenie? Gdzie masz jedzenie, słyszysz?
Nie mam jedzenia, zjadłam, <laughs> haha!
Gdzie masz jedzenie? Dawaj mi jedzenie!
Zostaw mnie!
Oddawaj mi jedzenie!
A!
Daj mi jedzenie!
Puść mnie!
Daj mi jedzenie, bo cię rzucę! A! O nie, sam spadłem X D.
<laughs> Sam spadłeś.
No to idź do tego. Pum, poleciała. No idę do góry sobie, czekaj. Hmm, może tutaj coś będzie jedzenie? Tu są wiatraki. Ej.
Jestem głodna!
O, i teraz a ścigają mnie! O nie, dziewczyny mnie ścigają.
Jestem głodna!
O nie, o nie.
Chodź tutaj!
A ja wkurzona!
Szybko, szybko do góry, do góry, do góry, do góry, spinam się. O nie, idą za mną, idą za mną. Ja czekaj, co to za wiatrak jest? Wow. Teraz mam pomysł, mam pomysł, okej. Jest, zapałem!
No nie!
<laughs> Wziąłem teraz Patrycję i gdzie ciebie tu zrzucić? Może z tego wielkiego wiatraku?
Nie, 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 na pewno nie!
Chodź tutaj, wspinam się do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, czekaj, ale muszę dobrze stanąć. Ech, muszę tutaj wejść, czekaj, tak, wskoczę teraz tutaj, hops, dobra.
Puszczaj!
Idę, idę wysoko, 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 tak, tak, tak. Teraz cię rzucę, zrzucę teraz cię tak z takiego wiatraku, patrz jak wysoko.
Zostaw mnie! Pomocy!
<laughs>
Oddawaj mi Patty!
Nie, wyrzucę, wyrzucę ją, a masz, leci.
Puszczaj!
Spadła, spadła, hihi.
Nie, Patty, będę cię łapać!
Lecisz, Patty. Puu, poleciała.
Złap mnie!
<laughs> Jak, jak daleko poleciała. Dobra, kogo jeszcze? Ej, zaraz, zaraz.
Zemszczę się!
Ej, Smileslow!
Kto to idzie? Ej, co to za drzewo wy macie, serio?
Zobacz, co mam! Zaraz tym dostaniesz!
Ej, co to za drzewo jest?
Tak, patrz na to! O,
Nie no, serio?
A masz!
puściłem.
Co to za drzewo? Nie no, naprawdę?
Hehehe.
Jak ty wziąłeś to wielkie drzewo?
Normalnie, bo jestem taki wielki!
Po, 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 masz drzewa! Pół, dostał.
Ła!
O, <laughs>
Ej!
Ale dostałem, ała!
Patrz, ja cię mogę podnieść, SmileSlow, i co teraz?
Oj, zaraz, zaraz. Ej, ty jesteś jakiś większy.
Ale jestem wielki. Tak, wow.
O nie, gdzie ty mnie prowadzisz? O, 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 o.
Ale będzie rzut zaraz do nowego miejsca.
O nie, jest, uwolniłem się, ha, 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 ha.
Czekaj. Ej, uwolnił się, co? Jak to?
Jest, teraz złapałem Lumi.
Bierz go jeszcze raz!
Hi, hi, hi.
A jak ty mnie trzymasz? Ja jestem większa od ciebie!
Bum, jest, spadła tam do środka.
Ej, co jest? Ja nie mogę jeździć.
Zostaw!
Widzicie to?
Ej, nie, nie, nie!
Gdzie jesteście? Patrz, kto mnie wrzuci?
O, ej.
Ja cię zaraz złapię za ten wiatrak, chodź tu!
O nie, nie!
A, masz!
<laughs> Nie celnęła mnie. Patrz, Niko, jak poleciał do góry.
Ła, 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 moja głowa.
Co się dzieje? Patrz, patrz, Niko!
Chodź tu, SmileSlow!
Jest! O nie, złapał mnie! O, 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 ała, ała, a.
He, maluszku, maluszku!
Nie, nie, gdzie ty mnie prowadzisz?
Wrzuć go do tego zielonego!
A!
Ej, Majki, przejechałeś mnie!
Jest, uciekłem! <laughs> Jest!
Niechcący, Niko!
Wrzuciłem go! O, co tu się dzieje?
A masz ty!
Jest, złapałem Lumi, dobra, jest, jest, jest!
Wow!
Ja, nie wrzuci...
No jak nie trafiłam!
Nie wrzuciła mnie!
Jak wy mogłyście przerzucić? No co wy?
Nie wrzuciła mnie! <laughs> Jest, złapałem ją!
A, puszczaj mnie, puszczaj mnie! No
Jest!
Chodźcie
<laughs>
nie!
tutaj. Ej! Au! Wow, co to było?
Jest, znowu!
Nie! O! Udało się!
Co tu się dzieje?
Chodź tu! Ej, patrz, jaka Lumi jest!
Co jest? Co jest? Pokaż! E, zaraz, zaraz, co tu się stało? <laughs>
O, f- o.
Mike, jaki ty duży!
Ej, zaraz tu masz kości same, a bajki.
Ej, ja też nie mogę już patrzeć na to.
<laughs> Ja też.
O, to było dziwne.
I wszyscy leżą, już mają dosyć. Po wrzucaniu. Jak wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, wpadajcie na mój sklep, po fajne bluzy są już nowe, eleganckie, żółte, z minką uśmiechniętą i wiele więcej na moim sklepie smile kropka p l.